Cześć, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej tematowi zimowego okienka transferowego w Premier League. Przez ostatnie lata mieliśmy tendencję tak naprawdę wzrostową. Im dalej w dwudziesty pierwszy wiek, tym więcej wydawanych było pieniędzy. Efektem tego, przykładem najlepszym, oczywiście ostatnie okno transferowe zimowe w dwudziestym trzecim roku, kiedy to wydaliśmy w Premier League ponad osiemset milionów euro. Ale ta zima jest trochę inna. Jesteśmy już praktycznie w połowie, e, tego zimowego mercato, a najdroższym transferem jest Radu Dragusin do Tottenhamu za dwadzieścia pięć milionów euro, a w Premier League wydaliśmy jedynie trzydzieści, skromniutko, trzydzieści milionów tej waluty. Jakie są przyczyny tak bardzo małej ilości wydawanych pieniędzy? Czego boją się kluby w Premier League? Zapraszam na odcinek. Tak jak powiedziałem, w ostatnich latach dominuje tendencja wzrostowa. W dwa tysiące osiemnastym roku, takim pierwszym konkretnym okienku transferowym, Van Dijk, Aubameyang, między innymi wtedy przychodzili do Premier League, czy Laporte do Manchesteru City, wydane zostało pięćset sześćdziesiąt osiem milionów euro. Następnie mieliśmy dwa okienka po dwieście milionów, dziewiętnasty rok i dwudziesty i oczywiście potem COVID, czyli spadek sto dwanaście milionów euro. Ale kiedy już wyszliśmy z pandemii w dwudziestym drugim roku wydaliśmy prawie czterysta milionów euro po to, żeby oczywiście w dwudziestym trzecim już wspomniana dzisiaj liczba przebić osiemset milionów, osiemset czterdzieści dwa dokładnie. Enzo Fernandez i Chelsea, która szalała, wydawała sobie pieniądze ponad trzysta milionów bez żadnych skrupułów. Ale tak jak powiedziałem, w tym roku jest zupełnie inaczej. W tym roku kluby nie szukają nowych transferów, ściągają piłkarzy bardziej z wypożyczeń. E, kadry domknęły już w lato, ba, boją się nawet sprowadzać nowych piłkarzy. Czym to jest tak naprawdę spowodowane? Spowodowane jest to tym, mamy już doskonały przykład Evertonu w tym sezonie, który oczywiście został, e, objęty karą minus dziesięć punktów za naruszenia, jeżeli chodzi o z, oczywiście mm, straty w swoim budżecie. Oczywiście też czynnikiem tego była zbyt duża ilość wykonywanych transferów i nieodpowiednie, bym powiedział, zarządzanie budżetem. E, w każdym razie dopływają do nas coraz nowsze informacje, między innymi dziennikarz The Athletic, e, David Ornstein pisze, że już w poniedziałek będzie kolejny, tak naprawdę kolejne informacje poznamy, e, względem kolejnych być może jakichś sankcji czy odejmowanych punktów i w przypadku Evertonu, tak, doskonale wie, słyszeliście dobrze, Evertonu i jeszcze Nottingham Forest. Jest to oczywiście tak samo połączone ze sobą, jeżeli chodzi o właśnie straty i nieodpowiednie zarządzanie budżetem w latach tych poprzednich, do dwudziestego trzeciego roku. Więc kluby boją się, wiem doskonale, że gdzieś tam na górze wiszą, bym powiedział, kary dla Manchesteru City i Chelsea. Być może inne zespoły też są w to zamieszane i w tym po prostu oknie szukają bardziej kluby wypożyczeń i spokojnego, bym powiedział, trzymania się kadry. Mimo że natłok meczy jest niesamowity, jest mnóstwo kontuzji, jest to sezon, gdzie mamy nawet najwięcej kontuzji w historii. Piłkarze wy-, po prostu wypadają od tak. Przykładem Tottenham, Liverpool, praktycznie każdy klub. Mamy jeszcze Puchar Narodów Afryki czy Puchar Azji. Full piłkarzy wyjechało na zgrupowania swoich reprezentacji i dochodzi do tego, że na ławkach potężnych klubów, tak jak Liverpool czy Tottenham, siedzi po dwóch doświadczonych piłkarzy jakkolwiek na poziomie klubowym, którzy mogą coś wnieść z ławki, a reszta to bramkarze czy po prostu produkty akademii. No, powiedziałbym, że sytuacja jest dość mocno kryzysowa. Trudna sytuacja, potrzeba wzmocnień, potrzeba nowych piłkarzy, tak naprawdę są pieniądze, ale trudno jest kogoś kupić. Wiem doskonale, że w zimę rzadko, bym powiedział, najlepsi piłkarze chcą zmieniać kluby i otoczenie. W większości czeka się do, w przypadku większości czeka się po prostu do lata, żeby zmienić klub, mieć okres przygotowawczy i nowo, na nowo rozpocząć sezon w nowym otoczeniu. Zawsze tak było. Oczywiście w tamtym sezonie między innymi Enzo Fernandez po udanym mundialu odchodził za niebotyczne pieniądze praktycznie od razu. Tak jak widzieliśmy, Mudryk za siedemdziesiąt milionów również. W każdym razie w tym sezonie jest zupełnie inaczej. Oczywiście są kluby, które inwestują jak Tottenham, między innymi, tak jak powiedziałem, Dragusin, już dzisiaj wspomniany, czy Werner, ale to jest to tylko wypożyczenie tego piłkarza. Inne raczej bym powiedział zespoły śpią. Oczywiście Brighton, jak zawsze, kogoś oczywiście sobie wyciągnie. Bardzo duży argentyński talent. Mówiło się o tym transferze od dawna, jeżeli chodzi o Valentino Barco. On w Boca Juniors, Boca Juniors dokładnie, niesamowite, bym powiedział, dobrze, dobre recenzje zbierał. Jest uznawany za wielki talent, grający na lewej stronie, czy to obrony, czy na lewym skrzydle, więc sobie Brighton za dziesięć milionów wyciągnie naprawdę dobrego grajka. Najprawdopodobniej jeszcze będzie, oczywiście trzeba poczekać, żeby wszedł do tej drużyny, ale on potem wejdzie i będzie brylował. W każdym razie City też będzie chciało kupić piłkarza na przyszłość, jak ostatnio był również piłkarz z Ameryki Południowej, z Argentyny kupowany też w zimę. Tym razem również z River Plate będzie kolejny piłkarz kupiony. No i też wiemy, że w Manchesterze United mamy nowego właściciela, Sir Jima Ratcliffe'a, który również no, przychodzi do klubu, kupuje dwadzieścia pięć procent i będzie chciał tutaj dokonać inwestycji, bo wiem doskonale, że one i tak są w Manchesterze, mimo że tyle tych transferów było potrzebne. No ale to pytanie, czy jeszcze się uda zrobić to w zimę, tak na szybko. Wydaje mi się, że i tak jego pion sportowy, który jest znany z dobrego, bym powiedział, zarządzania klubami czy jakimikolwiek biznesami w sporcie, poczeka po prostu do lata, więc ta zima jest specyficzna i być może, być może doświadczymy naprawdę niesamowitego, historycznego okienka mercato, kiedy po prostu wydamy bardzo mało pieniędzy i cofniemy się może do czasów, kiedy piłkarze nie byli jeszcze tak drodzy, do dwa tysiące czternastego czy trzynastego roku, kiedy to średnie wydatki wahały się w okolicach osiemdziesięciu do stu milionów euro, bo pewnie jednak doszusujemy do takiej wartości. Na pewno jeszcze ktoś kogoś kupi. W każdym razie to nie będzie powtórka z dwudziestego trzeciego roku, ani z dwa tysiące osiemnastego. Trudno będzie nam przebić dwieście milionów, a być może, kiedy już dzisiaj, kiedy widzicie ten film, dowiemy się nowych informacji, jeżeli chodzi o być może odbię-, odjęcie punktów Tottenham, Nottingham Forest i Evertonowi, kluby jeszcze bardziej się przestraszą i okaże się, że nawet nie dobijemy do stu milionów. Sytuacja jest bardzo ciekawa, można by było o tym mówić bardzo długo, no i tak naprawdę teraz czekamy na informacje odnośnie tych dwóch klubów, o których wspomniałem. Dziękuję Wam za oglądanie. Piszcie, czy uważacie, że w Premier League do jakichś większych ruchów dojdzie, czy może jednak Ivan Toney gdzieś powędruje, może jednak Arsenal, może Dominic Solanke jednak gdzieś zmieni otoczenie i jednak jakiś chętny się skusi i znajdzie. Piszcie, dzięki za oglądanie, siemanko.